Yeah.
Już oficjalnie witam serdecznie z Lizbony. Zastanawiałam się, gdzie usiąść, gdzie nagrać to powitanie, w ogóle jak to, jak to zrobić, bo pomyślałam sobie, że o, fajnie będzie zapisać sobie ten wyjazd jak w postaci właśnie takich wspomnień archiwum filmikowo, vlogowo, dokumentowych, pamiątkowych. Ale teraz jak przyszło co do czego, zaczęłam troszkę się stresować i nie wiem, jak to wszystko mi pójdzie. Najgorsze jest to, że tak naprawdę sama nie wiem przed sobą, jak to wszystko mi pójdzie, bo no i tak robię to dla siebie, a i tak się stresuję. Więc mając te myśli w głowie, idąc na spacer pierwszego dnia w Lizbonie, pomyślałam, że dobra, po prostu siadam na ławce, na tej samej ławce, na której siedziałam sobie wczoraj wieczorem, jak tu przyjechałam i myślałam, jaka jestem szczęśliwa, że mogę tu być, mogę tu mieszkać przez pół roku i po prostu w ten sposób rozpocznę, ym, rozpocznę tą przygodę z filmikami. Plan na dzisiaj piękny, prosty, pyszny, przyjemny. Chciałabym pójść spróbować lizbońskiego pasztei, napić się kawki w jakimś pięknym miejscu. Może jak mi się uda dotrzeć na któryś z tych punktów widokowych na wzgórzach i tak sobie po prostu, po prostu podoświadczać tego miasta, pochodzić, poplątać się gdzieś. Spacerując dotarłam do przestrzeni, gdzie jest miejska galeria graffiti i w tym samym miejscu pierwszy raz zobaczyłam słynne tramwaje.
Następnie zgodnie z planem wybrałam się na kawkę i pasztel. Co prawda myślałam, że to jest jakaś specjalna paszteleria, a okazało się być jednym z punktów sieciówek. Następnie poszłam dalej na spacer w kierunku rzeki, którą widziałam z oddali. Po drodze powchodziłam do różnych sklepików i tak się tym wędrowaniem zmęczyłam, że dochodząc do Time Out Marketu doszłam do wniosku, że potrzebuję się odbodźcować i odpocząć. Po doładowaniu się kofeiną i słońcem weszłam zobaczyć Time Out Market. Aktualnie idę już jakieś pięćset metrów wzdłuż pociągów, szukając dojścia do wody, która jest tam za tymi pociągami i pięcioma peronami. Idę, idę, idę i mam nadzieję, że będzie, bo to jest rzecz, którą koniecznie bym chciała zrobić, czyli pójść zobaczyć tą wodę i most nad wody i sobie posiedzieć, poczytać tam książkę. No, więc zobaczymy, zobaczymy, za chwileczkę będzie chwila prawdy. Teoretycznie jest nadzieja, bo tutaj jest wejście do metra. W związku z tym ja spróbuję pójść dookoła, a bo tam było wejście do metra i wejście na tramwaj wodny, którym też na pewno kiedyś bym chciała się przepłynąć. Nie no, ale nawet stacje są piękne. I szczerze mówiąc, o takim miejscu marzyłam. Słońce, woda, wszyscy weseli, uśmiechnięci, zrelaksowani. Naprawdę raj. Oficjalnie mogę się zameldować spod łuku Augusta, gdzie przypadkiem dotarłam, idąc sobie nad wodą. Naprawdę jestem zaskoczona, że nie ma tak dużo turystów, bo się spodziewałam, że jednak tutaj może być dość intensywnie i faktycznie jak widzę tutaj główną ulicę przede mną, to jest trochę osób, ale, ale nie ma tragedii.
Melduję się po pokonaniu większej liczby schodów niż przez cały zeszły rok chyba. Ale już, już po schodach i zaraz będziemy, będę na tym wzgórzu widokowym, ale nie nagrywałam nawet nic na tych schodach i jak już plątałam się małymi uliczkami, bo pierwszy raz poczułam, że trochę się jednak boję. I dotarłam, ale się okazało, że jest wstęp płatny, więc przyjemność zostawię sobie chyba na kiedy indziej. Nie dość, że wstęp płatny, to jeszcze gigantyczna kolejka, więc może, może coś innego zrobimy dzisiaj. W końcu wracam do mieszkania, ale jestem tak szczęśliwa, że tu jestem, że po prostu czuję, że w końcu jestem i żyję. Wtorkowy poranek był dość monotonny, chociaż spędziłam go w pięknym miejscu. Usiadłam w ogrodzie Fundacji Gulbenkian i tam kończyłam pisać różne prace zaliczeniowe do Krakowa i nadrabiałam inne zaległości.
Przed pracą jednak musiałam obejrzeć wszystkie zwierzęta, jakie zamieszkują te ogrody. Trochę popisałam, a następnie postanowiłam spróbować kupić karnet na siłowni. Na szczęście udało się bez większych problemów i już tego samego dnia mogłam sobie poćwiczyć bieganie pod górkę, żebym później mogła to robić w naturze tutaj w mieście. Znalazłam taką śmieszną neonową siłownię bliziutko mojego mieszkania, więc później szybciutka kawka, kąpiel i spacerek kolejny, który tym razem zakończyłam oglądając cudowny zachód słońca w parku Edwarda. Witam serdecznie w środę. Jest godzina siedemnasta, nie odzywałam się w zasadzie cały dzień wczoraj i, no i dzisiaj rano. A wynika to z tego, że jeszcze dopi- dopisywałam, kończyłam pisać prace zaliczeniowe do wysłania do Krakowa i tak dalej, bo chciałabym mieć to bardzo za sobą, jak e, się rozpoczną studia tutaj. Jutro jest spotkanie organizacyjne, a zajęcia, zajęcia się zaczynają w poniedziałek. To idę, można powiedzieć, tą samą drogą też do centrum, jak szłam pierwszego dnia, ale teraz już mam jakiś przynajmniej obrany cel, bo bardzo, bardzo bym chciała znaleźć jakieś podkoszulki i coś ciepłego. Więc no mam nadzieję, że, że coś mi się uda znaleźć. Może nie w Gucci tutaj, co za mną jest, ale jakieś inne sklepy znajdę. Wczoraj i przedwczoraj wchodziłam do różnych lumpeksów, a w zasadzie tych samych, bo to jest taka duża sieć, w której sklepiki są na każdym kroku, nazywają się Humana, ale szczerze mówiąc nic ciekawego nie znalazłam, szczególnie płaszczy, chociaż teoretycznie były promocje, że wszystkie płaszcze chyba już teraz na wiosnę wyprzedają po pięć euro.
I tajemnica się rozwiązała, skąd te tłumy, bo tu mamy windę Świętej Łucji. A tutaj za zakrętem jest łuk i plac, na którym byłam pierwszego dnia. A ubrań żadnych jak nie było, tak nie ma. I chyba, chyba będę minimalistką na tym wyjeździe po prostu. Bo na rzeczy, które bym chciała, mnie nie stać. Rzeczy, na które mnie stać, jest mało, a w zasadzie ich nie ma. A jeszcze żeby mi się podobały, to już w ogóle. Przynajmniej znalazłam coś na kształt drogerii w postaci Wellsa za mną, ale niestety jestem teraz za daleko od domu i mam tylko nerkę, więc chyba sobie odpuszczę zakupy, ale koniecznie będę musiała kupić sobie płyn do mycia twarzy i szampon jakiś. Więc dobrze wiedzieć, bo myślałam, że czeka mnie albo Sephora, albo supermarket. Ale trzeba przyznać, że to światło tutaj jest po prostu przepiękne. Chodzimy do jakiegoś centrum handlowego. Dość creepy. No nic, może tu coś będzie i mam nadzieję, że to będzie pierwszy, pierwszy i ostatni raz. Już nigdy więcej nie zobaczymy takiego klipu, bo ja nigdy więcej nie zamierzam przychodzić tu szukać jakichś zakupów. Więc proszę potraktować to jako pożegnanie z tym pięknym miejscem. Do tej pory najbardziej znienawidzone ever. A tutaj mamy ostatni raz widok na windę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Doceniamy, cieszymy się i nie wracamy. <laughs> A jeszcze z takich ciekawostek. Nigdy w życiu chyba nie dostałam tyle pytań if I like marijuana, if I want marijuana. Podsumowując dzisiejsze poszukiwania czegokolwiek zaliczam do nieudanych i nie będę tego nigdy, mam nadzieję, musiała powtarzać. Plan jest taki, żeby wycisnąć z tych ubrań, które wzięłam, jak najwięcej i po prostu robić ciekawsze rzeczy niż chodzenie w tłumie turystów cały czas słysząc język polski i różne dziwne propozycje, więc tak, takie mam wnioski i trzymajcie kciuki, żebym nigdy nie przeżywała już tego i nie miała takich głupich pomysłów, nie chciała się ubrać.
Wracamy do stabilności, wracamy do mojej fantastycznej, pustej dzielnicy i jedyne co to mam nadzieję, że po drodze znajdę jakiś sklepik albo coś, gdzie będę mogła kupić ten lakier do paznokci. Już płynu do twarzy nie potrzebuję, będę używać resztek, które wzięłam, ale bardzo, bardzo bym chciała lakier do paznokci, żebym nie wyglądała jak obdrapaniec na erasmusowym zapoznaniu jutrzejszym. No i co? Przynajmniej widoki tu są przepiękne po tej drodze, znaczy no, na tej trasie. Tutaj mamy zamek, na którym prawie byłam przedwczoraj. No i zakończenie dnia bardzo miłe, bo w końcu udało się kupić lakiery i znalazłam warzywniak, w którym jabłka są twarde, soczyste, pyszne, kwaśne, idealne. W czwartek wstałam strasznie wcześnie, bo o dziewiątej miałam spotkanie erasmusowe, a że nie mam jeszcze karty do metra i chciałam rozchodzić trochę stres, to wybrałam się na piechotę i bardzo, bardzo się cieszę, bo jak widać znalazłam się po prostu w królestwie postmodernizmu. Po czterdziestu paru minutach doszłam pod wydział, czyli Faculdade de Letras. No i rozpoczęły się wszystkie organizacyjne spotkania, niespotkania. Troszeczkę nagrywałam, ale głównie starałam się przetrwać i poznać jak najwięcej osób. Ugościli nas tam obiadkiem. Tutaj już szczęśliwa, że po postanowiłam wrócić do domu inną drogą. Potem kupiłam sobie na przetestowanie takiego słonego krokiecika z kalmarami i naprawdę, naprawdę był bardzo smaczny. Piątek był w zasadzie dość zabawnym dniem. Poranka nie nagrywałam, bo byłam pełna stresu i próbowałam zarejestrować się na przedmioty. Udało się na trzy z czterech, więc chyba jest to dobry wynik. Później pomyślałam, że pojadę sobie metrem na zakupy i kupię potrzebne rzeczy, czyli bidon, notes i parasol. Następnie z tym wszystkim udałam się na siłownię, co od razu mi poprawiło humor i później przyszedł czas na kolejne spacerowanie.
Celem było takie centrum kulturalne, które już kilka razy widziałam gdzieś przechodząc po drodze i w końcu weszłam do środka zobaczyć, co się dzieje. Co prawda przez to, że padało i nie było zbyt dużo osób, to nie wiem, jak to wygląda w praktyce, ale jest bardzo dużo pracowni artystycznych, jest kawiarnia i mnóstwo, mnóstwo wydarzeń. Tutaj ogród wspólny. Po prostu naprawdę się zauroczyłam w tym miejscu i mam nadzieję, że kiedyś przyjdę na jakieś organizowane wydarzenia, bo nawet jest scena na koncerty. Ojejku, musiałam coś nagrać dzisiaj, bo naprawdę był super dzień i chciałabym mieć pamiątkę z tego, um, że wyszłam ze swojej strefy komfortu wczoraj i napisałam na grupie takiej naszej jakby erasmusowej z całego wydziału, czy ktoś by miał ochotę wyjść ze mną i zobaczyć pchli targ tutejszy. I odezwała się taka Larisa z Rumunii i się spotkałyśmy dzisiaj, co w ogóle wow, no totalnie nie w moim stylu i bardzo, bardzo się cieszę i naprawdę było fantastycznie. Byłyśmy na targu, później byłyśmy, poszłyśmy sobie nad rzekę właśnie z takimi pięknymi, wąskimi uliczkami, po prostu typowa stara Lizbona. Następnie zaprowadziłam ją na Time Out Market i poszłyśmy do tego miejsca, które pokazywałam pierwszego dnia, że muszę spróbować. I dobrze, że poszłam tam z nią, bo sama szczerze mówiąc bym chyba nie miała siły, żeby czekać w kolejce tyle, bo nie wiem, czterdzieści minut spokojnie, ale, ale super przeżycie. Nie wiem, czy bym jadła tam codziennie, bo to są po prostu kanapki z mięsem, serem, jajkami, ale po prostu robią to na bieżąco i no Wydaje mi się, że, że bardzo, bardzo ciekawe miejsce i warto, warto zaglądnąć, jak się jest w Lizbonie i się ma czas na czekanie w kolejce. Potem pospacerowałyśmy jeszcze trochę właśnie tam po centrum, przy Praça Comercial i wspięłyśmy się dosłownie y, uliczkami takiego najsłynniejszego tramwaju, czyli numeru dwadzieścia osiem, który właśnie jedzie i z niego widać całą panoramę jakby nie Lizbony, tylko tej części, znaczy no tej części Lizbony, która jest za rzeką. No i naprawdę było super. W ogóle się okazało, że ona mieszka parę minut ode mnie, więc mam nadzieję, że jakoś, jakoś coś jeszcze zrobimy kiedyś razem. Ale bardzo jestem szczęśliwa i tak chciałam sobie zapisać to, że warto, naprawdę warto. Chociaż nie było łatwo. <laughs> No i tak, a jutro, na jutro mam plan pójścia do Gulbenkian Museum o czternastej, bo podobno wtedy są darmowe, darmowe wejścia. I co? I ma padać, więc myślę, że poranek spędzę tak raczej na spokojnie, odpoczywając i trochę się przygotowując na pierwszy dzień uczelni w poniedziałek i jakoś tak chciałabym zebrać wszystko, co potrzebuję zrobić i co muszę załatwić i tak dalej, i tak dalej. Ale no dzisiaj bardzo, bardzo pozytywnie i chciałabym pamiętać, że akurat wychodzenie do ludzi kończy się dobrze.